Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym filmie, a dziś wam pokażę tajną technikę na łączenie rurek od klimy. Jest to technika niezwykle zarobkowa. Pokażę wam, jak to działa. Przeprowadzę was przez cały proces, jak to wygląda, co jest potrzebne, jak to się robi i jak to jest poprawnie zrobione, a jak nie. Wszystkiego się dowiecie w tym filmie i to za darmo. Zapraszam także do wspierania kanału, subskrybowania i lajkowania. Jak wiadomo, za darmo to uczciwa oferta. Mamy tutaj rureczki. To są akurat rureczki już od jakiejś tam gazówki czy czegoś do ćwiczeń, ale tutaj jest taka sama rurka jak w rurkach od klimy. Czyli tutaj mamy grubość ścianki 1 mm, jak widać. I jak to robimy? W tym filmie pokażę Wam, jak łączymy takie dwa elementy. Ja już powiedzmy odciąłem ten element od tego. Tutaj mam też jakąś rurkę. I zespawamy sobie tutaj to razem. Ale co w tym jest takiego trudnego? Aluminium bardzo szybko oddaje ciepło i potrzebujemy do tego specjalnej spawarki TIGA z funkcją AC. I wygląda to tak. Już od razu Wam wytłumaczę na kartce. Mamy tutaj rureczkę. O. I mamy drugą rureczkę. I żeby to zespawać, muszą one bardzo blisko do siebie przylegać. Nie możecie zostawić, powiedzmy, takiej szczeliny, bo wtedy nam aluminium wpadnie do środka i zrobi się zator. Chodzi o to, żeby spawanie takiej rureczki wyszło na to, żeby ona była drożna, nie? Czyli tak jak tutaj. Mamy taką rureczkę już zespawaną. O, jak widać, jest ona drożna. Tutaj widać takie elementy w środku kawałki aluminium, ale tak to jest normalne. Ale jest dosyć drożna ta rurka, nie? Mamy czasem też takie rureczki, ona też jest drożna. Ale tam do góry widać, że kawałek aluminium, ale to oczywiście nie przeszkadza, nie? Bo tam jest wszystko ok. Czyli tak, mamy takie rureczki i one muszą być dobrze spasowane, czyli mniej więcej w taki sposób. I teraz, jak wygląda spawanie takiego elementu? Spawanie takiego elementu, ja już Wam przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Spawanie takiego elementu polega na tym, że podgrzewamy pierw mniej więcej tak w jakiejś odległości od krawędzi naszą rureczkę, po to, jak mamy tutaj przekrój rurki, Grzejemy sobie powiedzmy tą stronę i tutaj nakładamy spoiwo. Tak by było idealnie, żebyśmy nie przekroczyli tej tutaj krawędzi do środka, żeby nam nic nie wpadło. I dodajemy tutaj wtedy spoiwo. Spoiwo mamy coś takiego, taki drucik 4043, czyli aluminium o 5% zawartości krzemu. Bardzo polecam do takich rureczek. I tak, jak już to mamy, to ja to robię tak, że wyłączam wtedy spawanie, przechodzę palnikiem w tą stronę i tutaj grzeję. I też robię, naspawuję taką góreczkę. Ja wam może pokażę. O! Coś takiego jak mamy tutaj. Taka góreczka, zobaczcie, aluminium, tylko że tutaj macie rozprowadzone, a to wystarczy taka kropeczka zrobić i to trochę dodać spoiwa, nie? I jak już mamy takie kropeczki pojedyncze, po dwóch stronach, wyłączamy z powrotem spawanie, przechodzę znowu na tą stronę, no i dodaję spoiwo i sobie łączę to wszystko tutaj razem. Gdy już mamy połączone w ten sposób, to wyłączamy spawanie, obracamy rureczkę z drugiej strony i robimy to samo z drugiej strony, a następnie po prostu możemy już spawać sobie dookoła, nie? Czyli w taki sposób i sobie spawamy. Ale na samym początku mamy taką rureczkę dopiero co przyciętą i trzeba ją obrobić, czyli bierzemy sobie pilniczek, gładzimy sobie krawędzie, bo tam był taki zadzior od cięcia. Następnie ja mam coś takiego. Można użyć też takiego narzędzia do gratowania, gratownik to jest. Gratujemy sobie krawędzie w środku. Najważniejsze jest w środku, bo na zewnątrz to jeszcze pół biedy, jak coś się stanie. Ja tu mam jeszcze coś takiego, co mogę sobie przelecieć te krawędzie. O właśnie. Żeby pyłu nie było w środku aluminiowego. Bo nikt nie chciałby, żeby coś tam się z jakiś kolejny zator zrobił przez ten pył aluminiowy, nie? O. I jak już mam tak przygotowaną, to sobie kompresorem to przedmuchuję. Jest przedmuchany kompresorem. Teraz trzeba to nasze dwa elementy. Tą rureczkę zespawamy z... Coś spadło? Dobra. Tą rureczkę z tą przyspawamy. I tutaj też są w środku zadziory. Trzeba je wyrzucić. Mamy gotowe. Jeszcze tak.
Teraz trzeba to wyczyścić. Najważniejsze w aluminium, spawaniu jest czystość samego materiału. Jeśli nie będzie czysty, raczej się nam to nie uda. Najpierw szlifierka, czyli szczotka druciana na szlifierce nierdzewna i czyścimy. Gdy już mamy to oczyszczone za pomocą szlifierki, bierzemy aceton na szmatkę i odkładamy go gdzieś dalej. I czyścimy te elementy, gdzie to było, tu jest. Zobaczcie to, ile tutaj będzie teraz brudu. O! To wszystko trzeba wyczyścić. Proszę bardzo, tyle brudu. Odkładamy to w jakieś czyste miejsce. I to samo tutaj. Dobra, jest. I dodatkowo oczyszczamy spoiwo. Ja już je wcześniej czyściłem, bo ja nim spawałem. O, ale jest jeszcze brud, zobaczcie. Teraz ważna rzecz, czyli spasowanie elementów. Ja to robię tak, mam tutaj taki magnesik i dwie klemy. Nie patrzcie, że tutaj widać miedź, ja muszę tutaj sobie założyć końcówki już izolacyjne na to. Ale dobra, ja sobie daję jedno w ten sposób, drugie sobie podpinam zawsze pod imadełko. Na imadełku mam aluminiowe takie kątowniczki, żeby delikatnie ścisnęło tylko to aluminium. I bierzemy sobie ten dłuższy element. Dłuższy element zawsze sobie do imadła kładę. Wstępnie przykręcam. Pozycjonujemy sobie to wszystko. Teraz ta rurka. Podłączamy od razu sobie tą klemę tu. I teraz pozycjonujemy tak, żeby wszystko było równiutko. No i dobra, mamy teraz już wszystko złączone. Tak to wygląda. Więc przechodzimy sobie do ustawień spawarki. Gaz oczywiście czysty argon. Tutaj ustawiłem sobie 10 litrów na minutę. Polecam sobie od 8 do 12 ustawić. Ja ustawiam dziesiątkę. Włączamy spawareczkę. Już tam chyba wstępnie mamy ustawioną. Tak, HF. Ja sobie ustawiam na przycisk załączanie.
Bo po prostu jest łatwiej na przycisk. Ja mam jeszcze taki sterownik nożny, taki pedał, ale nie używam go, bo to po prostu nie ma sensu tutaj w tym przypadku, czyli HF, zarażenie bezstykowe, AC do aluminium i dwutakt, że jak trzymamy, to wtedy nam spawa, nie? I na samym początku gaz przed 1,6, nawet 1,7 sobie dam. Prąd początkowy 10, 10, o, minimalny jaki jest. Narastania 0, bez pulsu, prąd spawania 15 A, prąd opadania 0, prąd końcowy 10. Tutaj mamy gaz po 4,5 sekundy i balans możemy dać tak 22, 20. Chodzi o to, żeby był niski, bo już tłumaczyłem to w poprzednim filmie, jak ustawić spawarkę TIG, jak działa balans. Dlatego musi być on niski, żeby nam nie robiło takich podtopów mocnych. I spawarkę mamy już gotową. Oczywiście podczas, dobra, jeszcze wam pokażę, jak palnik uzbrałem, ale podczas spawania trzymamy gdzieś tak 2-3 mm nad materiałem. Im niżej, tym lepiej, tylko żeby nie dotknąć materiału, nie? Nasz uchwyt, już wam pokazuję. Tutaj jest ceramika piątka. Korek długi, długa elektroda jest. O. Elektroda, oj. Elektroda złota to jest 2,0. Tulejka zaciskowa to 2,0 i tulejka prądowa chyba to jest też 2,0. I tak, tu mamy korek, czy nie korek, tylko izolator. Kładziemy izolator. Teraz wkładamy to tu. Wkręcamy. Następnie elektroda. Ona musi być na taki stożek zaostrzona, też chyba to tłumaczyłem w ostatnim filmie. Ale ja już mam tutaj kuleczkę, bo ja już nią aluminium spawałem tą elektrodą. Tak to wygląda. Tak powinna wyglądać ta elektroda. Tutaj mamy ceramika, piątka. Większych nie polecam, bo po prostu będzie wam się bardziej rozjeżdżać to wszystko. I zakręcamy. Wystawienie gdzieś tak na pół centymetra. Myślę, że będzie ok. Tyle. To jest około pół centymetra. I mamy to przygotowane. Teraz możemy już zacząć spawać.
No i pięknie mamy gotowe. Czekajcie, wezmę to w jakieś lepsze miejsce, żebyście zobaczyli dookoła, jakie piękne rzeczy robię. Zaraz sprawdzimy sobie szczelność. Po prostu włożę tutaj pistolet z kompresora, puszczę powietrze, a tutaj damy taki płyn do sprawdzania ciśnienia. Tutaj mamy nasz wężyk. Rurka nasza. I teraz tak, ja to robię tak, że biorę pistolet. Niestety nie mam innej możliwości, bo nie mam testera takiego większego. Tu mam taki tester zwykły do psikania. Psikam sobie na miejsce spawane. Wkładam sobie pistolet do jednej dziurki, a drugą sobie zaślepam palcem. A jak widać, nic nie bąbluje. Jeszcze raz, więcej. Połączenie jest szczelne. Tak to by się takie duże bąbelki robiły. Na 9 barach jest szczelne. I tak to właśnie wygląda. Teraz zrobimy sobie przekrój, pokażę wam, jak w środku wygląda. To już nie będzie potrzebne. A więc zobaczcie, uwaga, uwaga i myk. I zobaczcie, wszystko jest tutaj ładnie drożne. Te opiłki teraz ja po prostu przyciąłem, dlatego jeszcze zostały, bo nie odmuchałem tego, chociaż mogę dmuchać.
I myk. Patrzcie, no i pięknie. Tak właśnie to wygląda. Dobrze, mam nadzieję, że wam się filmik podobał, że was tego nauczyłem, tej techniki. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole na moim kanale Kacper Wilczak i polecam wspierać kanał, bo to też przydałoby mi się, że tak powiem, do rozbudowania warsztatu i zbudowania mojej własnej fabryki. Więc dziękuję i do widzenia.